Na takie przynęty będę jutro łowił. A tak zupełnie poważnie, chciałem się przede wszystkim pochwalić nowym obiektywem. Bardzo mi to pomoże w technicznych rzeczach, na które tak czekaliście, czyli wszystkie węzły, wszystkie haczyki, wiązania, cudeńka będę mógł w końcu Wam pokazać z bliska. Bardzo mnie to cieszy, a do tego czasu do czasu wyjdzie z tego, mam nadzieję, jakiś ładny obrazek. Nie chcę dzisiaj przedłużać i nie chcę tutaj ściemniać, że będę rzeczywiście łowił na te snaki, bo jadę w zupełnie nowe dla mnie miejsce, nie wiem, co tam się będzie działo, nie wiem, jak to wygląda, jakie są głębokości, wiem tylko tyle, że są tam okonie i wiem, że są sandacze i można tam łowić sandacze do końca lutego, ale nieważne, co tam będzie, nieważne, ile będzie branie. Jestem tak stęskniony, bo tak jak słyszycie, choróbsko dopiero przechodzi. Fatalna pogoda od czasu do czasu, nie byłem nad wodą jeszcze w tym roku, także jutro może się nie dziać praktycznie nic. Ja chcę po prostu jechać na ryby. Ale najpierw lecimy po zezwolenie. Tak ekstremalnie nie mogę się doczekać łowienia, że mimo tego, że jestem bardzo grzecznym kierowcą, muszę się tutaj powstrzymywać, żeby trochę nie depnąć, bo tak dawno na tych rybach nie byłem, tak dawno nie trzymałem wędki w ręku, tak dawno nie miałem brania, że idzie zwariować. Codziennie, dosłownie codziennie śni mi się wędkowanie. Dzisiaj to w ogóle walczyłem z jakimiś niedźwiedziami, żeby tylko porzucać. Ja naoglądałem się Alaski ostatnio i trochę boli mnie, że muszę jeszcze po drodze zajechać, kupić to zezwolenie, ale tak jak wiecie, ja zezwolenia kupuję absolutnie zawsze. Jeżeli wy nie chcecie opłacać PZW, myślicie o nich to, co myślicie, a będziecie wędkować na wodach komercyjnych, spoko. Działajcie jak najbardziej. Natomiast wiele razy o tym już mówiłem, że jeżeli nie lubicie PZW i nie opłacacie PZW, a mimo tego łowicie na tych wodach, no to nie jest to mądre absolutnie. I tak jak już wspominałem, chłopaki sobie mandatami nadrobią brak wykupowanych przez Was zezwoleń. Także absolutnie nie polecam. Ja zezwolenia kupuję zawsze i teraz właśnie ruszamy do budynku, gdzie te zezwolenia można kupić. Mam nadzieję, że momentalnie to wszystko wykupię i zaraz widzimy się nad wodą. <laughs> Dobra, dotarłem na miejsce. Wy tutaj przypilnujcie autka, ja idę kupić zezwolenie. Mam nadzieję, że to pójdzie szybko, chociaż tam będę musiał zmienić legitymację, ale to pogadamy sobie o tym wszystkim. A jak już wrócę. Trzymajcie kciuki.
Ach, świeże, pachnące zezwolenia. Niestety nie za tanie. 590 zł tutaj zostawiłem. Za cały PZW Elbląg, za wszystkie składki członkowskie, za dostanie się do koła, za całe wody górskie, za Gdańsk i za coś jeszcze, ale już nie pamiętam, wziąłem po prostu wszystko absolutnie co było. W końcu jest zezwolenie, w końcu jadę nad wodę. Także wrzucam w nawigację miejsce, w którym nie byłem jeszcze nigdy. No i do tego jest to miejsce kompletnie inne niż moje standardowe, w których łowię. No ale podobno są tam okonie, podobno są tam sandacze, da się połowić. A na tym mi dzisiaj tak zależy, tak się stęskniłem. Nigdy więcej takiej przerwy. Nigdy. Widzimy się na miejscu. No i miałem taki plan, że zajadę tutaj, wyciągnę główną kamerę i trochę sobie pogadamy o tym, co widzę, ale nie chcę o tym gadać. Jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Kilkanaście samochodów. Przejeżdżałem przez ten most, to z lewej i z prawej strony wędkarzy jest sporo i spinningistów, i spławikowców. Także po prostu zakładam kurtkę, wyciągam sprzęt, biorę lekki spinning okoniowy, cięższy spinning sandaczowy i spróbuję się gdzieś tutaj wcisnąć. I dosłownie jedna mała torba ze sprzętem. Niestety dużo większa torba ze sprzętem do nagrywania. Dwie wędeczki, długa sztyca do podbieraka, zaraz zobaczycie dlaczego. I bardzo leciutki, niewielki kosz, który mam nadzieję przyda się. Dzień dobry, dzień dobry. Dzieje się coś?
Przyjechałem dopiero, ale na razie nie szczególnie.
Ale pogoda fajna, trzeba korzystać. Ładna. Ach, zawsze mogłaby być większa. Teraz już widzicie, dlaczego jest potrzebny długi podbierak. Zestaw oczywiście mój feederowy, ale nie ma to większego znaczenia. Ważne, że się będzie tutaj sprawdzał.
I zacznę sobie od delikatnego sprzęciku. Impuls do 8 gramów, wklejeczka. To, czego używałem ostatnio, jak byłem z Michałem na niedaleko położonej sporej rzece. Woda bardzo brudna. Także nie wiem, czy taki snak w tak mętnej wodzie będzie najlepszy. Plus to, że są tutaj sandacze. To też chyba nie jest najlepsza sandaczowa przynęta, no ale od tego zacznę. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, jaka to jest głębokość. Pierwszy rzut w sezonie 2025. Z wiaterkiem tutaj na środek. I zobaczmy. No, myślę, że ze 3-4 metry. Fajna głębokość. I raczej w nowych miejscach powinno się zaczynać od searchbaita, od przynęty, którą bardzo szybko obłowię miejscówki i bardzo szybko zobaczę, co się dzieje, czyli raczej jakieś kopytko, myślę, na średniej zwykłej główce jigowej, tak żeby tutaj z podwójnego opadu, to tylko był zaczep, tak żeby z podwójnego opadu po prostu sobie obłowić tutaj te wszystkie miejsca, no ale mamy styczeń, końcówkę <laughs> stycznia, także nie można tutaj też za bardzo machać tymi gumami za szybko. Tam widziałem już u chłopaków boczny trok. Ktoś był z batem. Łowi sobie białoryb. A, wyszło. Ogólnie, gdzie patyki, tam wyniki, ale tutaj sobie nie podpłynę łódką i nie odczepię zestawu. Ale wolę urwać 5 przynęt i złowić jakąś rybę, niż wrócić do domu z pełnym pudełkiem, nienaruszonym dosłownie, ale też i bez żadnego brania. Jeszcze ze dwa rzuty na snaka i zaraz zakładam naprawdę jakąś normalną, większą gumę z kopytkiem, bo ta woda jest tak mętna. Ja myślę, że naprawdę tutaj najpierw trzeba te ryby zlokalizować.
One muszą wyczuć tą przynętę trochę lepiej i z większej odległości. I wiadomo, potem już taką... O, widziałem tam jakiś spław, jest drobnica tutaj. A potem jak już zlokalizuję, mam nadzieję, jakieś miejsce ciekawsze, gdzie te ryby są, no to wtedy tak. Wtedy takie bujanie w miejscu wszystkimi gumami podobnymi do robali, ale takie dosłownie tańczenie w miejscu. Super sprawa. Mam dosłownie dwa takie pudełka. Co prawda wypchane po brzegi, ale tylko dwa. No i chyba tak się skończy, że na tak brudną wodę biały buzerek i tym sobie tak bardzo, bardzo powolutku będę szarał po dnie. Chociaż mieć branie. Nie muszę wyciągnąć tej ryby. Po prostu chcę mieć branie, chcę zobaczyć, gdzie one są, jak to wygląda. I dopiero wtedy będę kombinował ze sprzętem. Może trochę tylko podkręcę hamulec. Kątem oka oczywiście obserwuję tutaj miejscowych, ale na spinning jeszcze nikt nic nie wyjął. Płocie, jakieś krąpiki, leszczyki, mnóstwo. Cały czas tam te baty i fidery chodzą, ale spinningowo jeszcze nikt nic nie miał. Nie, to nie było branie, to zaczep. Ale na tej szczytówce widać wszystko. Absolutnie wszystko. O, to, ale to był kontakt. To był kontakt. Tak, jest ryba. I to ładna ryba. I to chyba będzie okoń. To chyba nie będzie sandacz. To chyba będzie piękny okoń, niemożliwe. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Piękna ryba. A podbierak ledwo wystarcza. Jest. <laughs> Pierwszy rzut na tego... Ups. Pierwszy rzut na tego białego buzera i zobaczcie, jaki garbusek. Było puknięcie i za chwilę w opadzie poprawił. No trzy dychy jak nic. Ale pięknie, ale pięknie. Z racji, że to pierwsza rybka, to go szybko jeszcze przymierzę.
Zobaczcie. 32 cm. Pierwsza ryba sezonu 2025. Zobaczcie, sztyca 3 metry. I ledwo, ledwo wystarcza. Gdybym nie miał tego podbieraka, naprawdę nic by z tego nie było. Super. Tak jest. Szybki post na Instagram. Oczywiście zapraszam serdecznie, link w opisie. Dzieje się tam sporo. Nawet jak na YouTubie niewiele widać, to na tym Instagramie zawsze coś. Pierwsza ryba 2,25. Boom. I oznaczymy jeszcze Select Fishing Polska, bo to od chłopaków guma. Biały buzerek. Opublikuj. I lecimy dalej. No i to jest niestety, że tak powiem, życie youtubera. Normalnie powinienem tą rybę wypuścić natychmiast albo wrzucić do siatki czy do podbieraka i posłać tego buzera dokładnie w to samo miejsce, bo to na pewno nie był jeden okoń. Myślę, że to była po prostu trochę aktywniejsza ławiczka. Przecież było jedno puknięcie i potem zaraz w opadzie drugie. Także być może gdybym od razu posłał tą przynętę raz jeszcze, to złowiłbym kolejnego, a tak, no to trzeba było tu nagrać, tu zmierzyć, tu coś tam opublikować. Teraz zaczep. Ale to nic. Uwielbiam moją robotę. O, ale nie uwielbiam zrywania przynęt. Dobrze, że mam ich zapas. O, i zobaczcie, ja lubię zbroić te buzery bardzo krótkim hakiem, ale super, super wysoko wbitym. Także on idzie dosłownie pod samą powierzchnią, że tak powiem, grzbietu tej przynęty. I wtedy, mimo tego, że jest krótki, to na końcu wystaje go bardzo, bardzo dużo. Super pracuje, dobrze wpina ryby. O to chodzi. <coughs> O, uroki łowienia w mieście.
Coś się stało. Tutaj uroki łowienia na kanale. Przepływa statek, także wybaczcie, no ale... Ależ hałasują. Nie zamieniłbym się na żadne inne miejsce w tym momencie, szczególnie po tym okoniu. Ale oczywiście, że wolałbym być teraz gdzieś tam nad jakąś dziką rzeką albo nad jakimś małym leśnym jeziorkiem, no ale tu można łowić, tu są ryby. Także przeboleję dzisiaj absolutnie wszystko. Siemanko! Hej! Nie mam nic dla ciebie, wiesz? Oj, to było branie, to było branie. To było branie na 100%. O, ale dałem. Pff, znowu przespałem zupełnie. Rozglądam się tam z tamtej strony, czy nie ma jakichś innych miejsc. I w opadzie takie puknięcie, no kurczę, nie wiem czy do zacięcia, nie wiem czy to była ryba odpowiedniej wielkości. Jak miałbym obstawiać, to myślę, że po prostu był to malutki sandaczyk. Taki naprawdę malutki. Rzędu 20-30 cm. Wiadomo, że taka ryba jest w stanie połknąć moją przynętę, ale to było taki, kurde, takie dziwne puknięcie. Niby mocne, ale nie wiem, czy to była ryba do zacięcia. A może tak się tylko usprawiedliwiłem po prostu. <laughs> W każdym razie myślę, że była nieduża. Nie. Naprawdę. <laughs> Specjalnie rzucam w lewą stronę. Teraz, żeby się nie władować i znowu jestem w zaczepie. No ale spróbuję po raz kolejny to obejść. To jest plus tych betonów, że tutaj prawie wszędzie dojdę z drugiej strony. O, tak jest. Wyszedł. To przy okazji sobie spróbuję tutaj poprowadzić tą gumę w drugą stronę. Tam w lewo już nie ma absolutnie nikogo poza tymi nowymi wędkarzami, którzy przyszli, ale oni tylko fiderki.
No i tu podobno już nie ma drobnicy. Podobno tylko właśnie tam pod tym mostem. Tam, gdzie siedzi jeden pan z feederem i z prawej strony pan z batem. No i oczywiście spinningiści. No i absolutnie nie wierzę, że tylko tam jest białoryb i tutaj przez całą rzekę już jest pusto i nie ma białorybu, co za tym idzie, nie ma drapieżników. Musi być na 100%, no ale być może tam rzeczywiście jest kumulacja tej drobnicy, no i przez to najłatwiej tam złowić jakiegoś drapieżnika. Najłatwiej trafić tego okonia, najłatwiej trafić sandacza. Tam razem z tą drobnicą pewnie te ryby się gromadzą. Ale jestem przekonany, że tutaj wszędzie jest szansa na ryby. Tylko no nie dzisiaj, nie przy tak brudnej wodzie, nie przy mojej zerowej wiedzy na ten temat. Może wrócę tutaj po prostu kiedyś z Michałem albo z kimś innym i wtedy na dwie wędki, dwie różne przynęty i sobie obłowimy tutaj to wszystko, zobaczymy, jak to wygląda. No albo rzeczywiście przyjedziemy tutaj w nocy. Fajne temperatury na najbliższy czas. Mam trochę planów, ale tutaj chętnie wrócę. Tylko właśnie jak będzie trochę mniej tych ludzi, no. Ja lubię pogadać, wiecie o tym doskonale. Ja lubię podrzeć się do kamery, ja lubię jarać się tymi rybami jak dzieciak. No ale jak otacza mnie kilkunastu wędkarzy, to ani nie chcę im przeszkadzać, ani też, no, czuję się nieswojo po prostu. Ciesząc się do kamery gdzieś tam przy okoniu, które pewnie tutaj padają regularnie, no bo to nie jest tak, że ja przyjechałem tu i nagle złowiłem największego okonia, jaki tutaj pływa. Absolutnie nie. Są na pewno mniejsze, ale są też na pewno większe. Także ja nie tańczę z radości, ale to właśnie przez tych gości. <clears throat> Tak. Suchary, kolejna część. Spróbuję jeszcze ostrzejszy kolorek. Cały czas tutaj pod tą górkę jak wjeżdżam. Cały czas zaczepiam. Wyszło, dobra.
Następna guma niestety została. Nic. Zakładam znowu białego buzera. Wracam do tego, co się najlepiej sprawdzało. I po prostu sobie przejdę się tam kawałek, może do tego znaku, może do tego drugiego i tak sobie po prostu obrzucam. Zobaczymy, czy cokolwiek tutaj jeszcze pływa, bo widziałem tam spław drobnicy i tak jak mówiłem, może skoro wszyscy myślą, że tu są ryby i na pewno mają ku temu podstawy, ale skoro tu wszyscy łowią, a tam nikt, to może te ryby się scwaniły i są po prostu trochę dalej. No i tak jak mówiłem, to jest mój zestaw do łowienia białorybu i to tak szybkościowo, bo to jest kosz Braina z żyłkowaną siatką. Ja nie przepadam co prawda za takimi siatkami, <clears throat> szczególnie kiedy łowimy latem białoryb albo łowimy leszcze, ryby, które tego śluzu mają dużo albo są delikatne, na przykład lina w taką żyłkowaną siatkę, no nie wziąłbym absolutnie. Natomiast tutaj pod okonie, pod sandacze, pod ryby, które tego śluzu prawie nie mają, mają bardzo twardą łuskę ktenoidalną, a do tego trzeba 3-metrowym podbierakiem w pionie gdzieś tam manewrować, no to ta żyłkowana siatka idealna, bo ona w ogóle nie stawia oporu w wodzie, ten kosz też jest nieduży, ale myślę, że spokojnie 50, 60 sandacz by się zmieścił. No ale po prostu super wygodnie takim koszem w takim miejscu dałoby się operować.
Kluczyki też do auta, z akumulatorem ci przerzucę, wiesz?
No nie wiem, tam siedzieli też na tym następnym dołku, trzech z feederami, ale nic. Jednego jazgarza podobno tylko.
Mhm.
A tamten tylko na bata sieka cały czas drobnicę taką całkiem fajną, ten z feederem też trochę połapał. Ale spławia się drobnica, właśnie dlatego tu przyszedłem, idę tam do znaku przynajmniej.
No bo tutaj też, jak łowiłem, to tu normalnie była drobnica, no.
Normalnie też jeszcze było, no.
Auto.
Jest. I okonek, ładny okoń, będzie ładny okoń, tak jest. Tak jest. Biały buzer nie zawodzi. Ale dobrze, że mi powiedziałeś o tym podbieraku. O tej sztycy. Dobre, nie? Też ze 3 dyszki będzie miał. 31.
Nie nagrywałeś podwodnego mi ujęcia? Czemu się nie rzuciłeś tam z kamerą?
Peterowi podbierak.
3 metry, 3 metry tylko sztyce byś miał do kamery. Klasyk to klasyk. Powrót do białego buzera. Tak jak mówiłem, przesunąłem się z 30 metrów w lewo. Niby tutaj już nikt nie łowi, niby tutaj tej drobnicy jest mniej, ale coś tam widziałem, jak się spławiło. I w zasadzie kilkanaście rzutów i piękny strzał. No, ten połknął absolutnie całą gumę. Jak latem. Dobra. Wróciłem w to samo miejsce, od którego zaczynałem. Nie wiem, czy to nie było branie. Nie wiem, czy to nie było branie. W każdym razie wróciłem w to miejsce, od którego zaczynałem. Michał już pojechał. Jesteśmy umówieni na wspólne wędkowanie właśnie tutaj. Ale tak jak mówiłem, późnym popołudniem zostaniemy do nocy i wtedy skupimy się rzeczywiście na tych sandaczach, bo one są tutaj na pewno. Michał miał już kilka ryb, co prawda niedużych, niewymiarowych. I ja wolę chyba te moje dwa dzisiejsze trzydziestaki okonie niż kilka niewymiarowych sandaczy, ale nie ukrywam, bardzo, bardzo chętnie i dzisiaj jakiegoś chociaż małego sandacza bym złowił, no ale i takie średnie, wymiarowe, fajne, 50., 60., jakby udało się trafić kilka takich sandaczy w nocy z brzegu, teraz w styczniu czy na początku lutego, no bajka. Także na pewno tutaj wrócimy, pewnie nie jutro, nie pojutrze. Mam trochę inne plany, ale wrócę tutaj na 100%. To jeszcze dosłownie dwa słowa moją zamarzniętą twarzą. Niby 5-6 stopni na plusie, ale tak zimny wiatr, że koniec świata, ale nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Jest zezwolenie, są pierwsze ryby, otworzyłem sezon. Teraz już będzie tylko z górki, tego życzę sobie, tego życzę wam i dzięki wielkiej ekipa za dzisiaj. Powodzenia, połamania i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.